Czy klipsy na nos pomogą rzucić krople do nosa? W poszukiwaniu odpowiedzi na to pytanie poszedłem robić research. Spędziłem kilka godzin, wertując przez wszystkie fora, w których ludzie opisują swój problem z uzależnieniem od kropel do nosa. I co znalazłem? Znalazłem, że w odstawieniu pomaga kombinacja wody morskiej, plastrów na nos i są nawet jakieś maści, które natłuszczają wnętrze nosa i pomagają w odbudowie zniszczonej błony śluzowej. Wspominałem też, że to nie jest uzależnienie od samych kropel, tylko od uczucia braku zatkanego nosa, gdzie ten klips, mechanicznie rozszerzając ścianki nosa, daje nam właśnie tą ulgę, ten taki, jak to dużo ludzi wspomniało, przeciąg w nosie. Ludzie w momencie odstawienia mają takie uczucie duszenia się, właśnie taki klips razem z wodą morską i ewentualnie jakąś maścią, to wszystko razem podobno pomaga. Oczywiście nie wierzcie mi na słowo, wejdźcie sobie, poproście czata GPT albo po prostu zróbcie swój research, poszukajcie na forach, jak ludzie się zmagają z tym problemem, jak sobie radzą i odstawcie w końcu ten badziew. W opisie kanału zostawię link do tych klipsów, jakby ktoś chciał sobie je wypróbować.